Na czwartym miejscu.
Słuchajcie, jeśli chodzi o temat tego cage'a, który miał miejsce przed chwilą, to muszę przyznać, że zagolopowałem się i... Nie no, a tak serio, to ten beef miał miejsce 4 lata temu. Ja miałem wtedy 19 lat. To jak mi ktoś wtedy powiedział, o, jechałeś w bagażniku, jesteś grubasem, a ja komuś powiedziałem, o, masz drewniane flow, to to było śmieszne, ale ja mam teraz 23 lata i nie twierdzę, że to jest dużo. Po prostu to było 4 lata temu i trochę się u mnie zmieniło w życiu. Nie mam zamiaru brać udziału w twoich gierkach już. To był ostatni mój telefon jakby związany z tobą, gdzie zostałem wywołany do tablicy, bo twoim tematem wiecznie jest tylko to. Mówiłeś, że ktoś ci zadał pytanie, a o co mają ciebie pytać? Znajdź sobie inną tożsamość. Nie chodzi mi o to, że ubliżam ludziom, którzy mają mniej wyświetleń, tylko chodzi mi o to, bo stary, no każdy kiedyś był w undergroundzie, ja też byłem, ale ja się nie wybiłem na tym, że jebałem kogoś w kółko o to samo i że jakby na tym opierała się moja kariera, bo nie o to chodzi. W muzyce nie pykło, poszedłeś do Fame MMA i teraz jeszcze chcesz mnie w to wpleść, żebym ja brał z tobą walkę, a jak nie ja, to moi koledzy przydupasy. Serio? 4 lata temu nazywałeś mnie populistą, nazywasz mnie populistą też dzisiaj. To dlatego, że nie wiem, kurwa, wstawiam posty dla mamy, które przywołałeś, że jakby co, że to, że jestem popularny, to jestem populistą, bo wstawiam posty dla mamy, kurwa, będę wykorzystywał swoją platformę
No nie, no to nie na tym polega. Chyba bardziej chodzi o to, że za każdym razem jak jest jakiś temat, to w taki bezpłciowy sposób często się, wiecie, kochajcie się wszyscy, szanujmy się, będzie fajnie, pracujcie nad sobą. Takie to jest, no, taki trochę, ja nie mówię, że on tak nie twierdzi, bo jak tak nie twierdzi, to wtedy jest to źle, ale Bedoes jest takim, kurde, motywatorem, takim coachem jest.
jak chcę, stary, bo taki po prostu jestem, no. Ale nie jestem populistą, nie jestem kłamcą i nie możesz mnie nazywać kłamcą. Ja nie staram się manipulować ludźmi, ty za to próbujesz to robić i idealnym przykładem na to był ten cage, ponieważ gdy powiedziałem do ciebie chuj ci w dupę, to ty powiedziałeś do mnie, o tobie, bo ty pewnie byś tak lubił i uargumentowałeś to później tym, że kurwa ja wspieram LGBT i że to pewnie dlatego, już nie chcę ci wsadzać słów do ryja, ale coś takiego powiedziałeś, więc jakby masakra. I ja do ciebie powiedziałem wtedy, nazwij mnie jeszcze pedałem, a ty zacząłeś krzyczeć pedale, pedale, o pedale, powiedziałeś do mnie pedale. Stary, zejdź na ziemię. Nie jesteśmy 4 lata temu.
No to racja jest, no.
Jest coś innego. Zajmij się sobą i życzę ci już na koniec. Wiem, że najchętniej ludzie by zobaczyli moją walkę z Filipkiem w Fame MMA albo nasz beef jeszcze raz i tak dalej, bo to ludzie lubią. Ale ja jestem w innym momencie w moim życiu i totalnie, kurwa, Filip, życzę ci, żebyś ty też znalazł się w innym momencie w swoim życiu. Naprawdę. Czy muzycznie, czy na Fame MMA, ale swoim sercem, swoimi, kurwa, umiejętnościami, a nie, kurwa, wskrzeszaniem tematu non-stop sprzed 4 lat. Wszystkiego dobrego. Dla wszystkich.
Okej. Nie no kurwa, moim zdaniem jeden i drugi ma rację. Tak szczerze, no.